W dzisiejszym odcinku.
Śmierdziałem denaturatem. Denaturat stał na stole.
Co ja wtedy sama pocznę?
Do Krakowa nie dojechała. Zmarła w karetce.
Wolałabym posłuchać burczenia w brzuchu u siebie niż u kogoś innego. Taka jestem.
Wiem, że mój czas jest skrócony. Wziął kielnię i dziecku, małemu dziecku, tą zaprawą rzucił w oczy.
To jest taka moja gorąca prośba dla widzów twojego kanału, Michał.
Daylight is fading, your journey is ending. They tell me you'll never come again. My heart is heavy from holding so tightly till only a memory remains.
Mieszkamy w takich warunkach, w jakich mieszkamy. To jest stary poniemiecki domek. Dach jest w takim stanie, że pół nieba widać. Widziałeś, Michał, podłoga jest jaka jest. Nie stać nawet na wykładzinę, żeby to schludniej wyglądało. Jak zima jest, śnieg kurzy, czy, czy jesienią, jak deszcze padają. Zimą mamy śnieg na holu. Podczas deszczy kałuże wody. Nie ma bieżącej wody w domu, nie ma ubikacji. Załatwiamy się we wiaderko, myjemy się w misce. To jest tylko egzystencja.
Potrzebowałem czasu, okoliczności i pomocy innych ludzi, zanim zrozumiałem, w jakim gównie siedzę. Bodźcem było dla mnie moja bliźniaczka, kiedy przyjechała do mnie tutaj. Śmierdziałem denaturatem. Denaturat stał na stole. Mówi, czy warto? Andrzej, co ty z sobą robisz? Czy jeden człowiek, który skrzani ci życie, jest wart tego, żebyś ty nisko upadł? Pozbieraj się, Andrzejku. Ja cię kocham. To jest samobój powolny, gdzie cierpienie wewnętrzne jest większe, jakby ktoś cię rozdzierał. Wiesz, że źle robisz. Chciałbyś to skończyć, a nie możesz.
I poprosiłem brata, Darek, przypilnuj mnie, żebym wytrzeźwiał i zawieź mnie na leczenie do Sokółki.
To się zaczęło od zdrady tej żony, o której mi wspomniałeś?
Tak, tak. E, wybaczyłem jej trzy razy. Ale trzecie było najgorsze, bo ja to widziałem. To mnie tak poraziło. Mówię, dlaczego? Ja się nie bałem przyznać, że jestem alkoholikiem, nie wstydziłem się tego, ale też zobaczyłem, co zrobiło z ludzi to wszystko. Dziewczyna dwadzieścia lat, martwica wątroby, dziecko małe. W Krakowie przeszczep, bo się znalazł dawca, do Krakowa nie dojechała. Zmarła w karetce. Dwóch gości, jeden miał dwadzieścia dwa lata, to już zapomniał, jak się pisze i czyta. Miał problemy z zapamiętaniem imienia żony czy dzieci. Ten drugi to już w ogóle nic nie pamiętał. Gdzie jest łazienka? Gdzie jest sala na spotkanie? Musieli go prowadzać. No człowiek warzywo, tak? I napatrzyłem się właśnie jeszcze na ten większy ból. Mówię, Andrzeju, jeszcze tak bardzo się nie zdegradowałeś. Jesteś uświniony w to po uszy. Zacznij żyć. No i zacząłem. Przez cztery lata tu nie mogłem wrócić. Bo tak kochałem pierwszą żonę, że wszystko mi ją przypominało. Nie byłem w stanie. Kiedy zawsze pomyślałem, to płakałem. Z tego względu, że nie miałem dzieci i całą miłość, jaką miałem w sobie, bo jestem bezpłodny, przelałem na nią. Starałem się dać wszystko. Nadal gdzieś tam jest w moim sercu. Życzę jak najlepiej. Nie czuję urazy, jakiegoś bólu. Po prostu życie mi pokazało, że pokochaj siebie w pierwszej kolejności. A pokochasz wszystkich ludzi i wszystko, co cię otacza. Bo jeżeli nie będziesz umiał pokochać siebie i zaakceptować się takim, jakim jesteś, nieważne, czy masz garba, krzywą rękę, kochaj się takim, jakim jesteś.
Ile wydałeś w życiu pieniędzy na alkohol?
Hmm. Bardzo dużo. Powiem ci, że pięć lat chlania notorycznego. Teraz sobie przelicz przez pięć lat, tak miesięcznie wydawałem, właściwie cztery lata, bo rok to byłem na tym zasiłku, to już zacząłem chlać denaturat.
Cztery lata, co miesiąc sześć tysięcy. Niewiele szło na jedzenie. Mam tu jakieś miejsce na ziemi, mam jakąś misję do zrobienia. Pokazania też, że można wyjść z tego wszystkiego, jeżeli chcesz.
Zrobiła mi się taka bulwa tutaj, nad prawą piersią. W końcu zaczęło pobolewać. Poszłam do lekarza rodzinnego po skierowanie na U S G. No i tam się niestety okazało, że są zmiany nowotworowe. Automatycznie też zostałam zwolniona z pracy, no i zaczęłam się leczyć. Cztery czerwone chemie odebrałam, dwanaście białych, plus do tego dwadzieścia cztery naświetlania już po zabiegu. Jestem po lewostronnej mastektomii i po usunięciu węzłów chłonnych.
Przeszłaś swoje.
Och, te wszystkie chemie bardzo zniszczyły mi uzębienie. Po pierwszej chemii zaraz wyłysiałam, no owłosienie wszelkiego rodzaju wyszło. Ta głupia postawa tych moich przyjaciółek, koleżanek. Jak ty teraz wyglądasz, łyso, jak ty się ludziom pokażesz. Nie mogę, przepraszam. To było dla mnie takie upokarzające. Część znajomych też się ulotniła.
Nie możesz podjąć pracy.
Nie mogę, z moim orzeczeniem lekarskim nie mogę. Ja w orzeczeniu lekarskim mam wyraźnie czarno na białym. Jestem niezdolna do samodzielnej egzystencji.
Andrzej opiekuje się tobą.
Tak, tak, pobiera na mnie zasiłek pielęgnacyjny. Cenię go jako człowieka, bo to jest naprawdę dusza człowiek. I dziękuję Bogu, że go poznałam. On pomaga bezinteresownie ludziom, nie biorąc za to ani złotówki.
Jak to jest, że człowiek z taką przeszłością jak ty, człowiek z takimi doświadczeniami, miałeś zawsze w sobie taką chęć pomagania? Czy ty widziałeś w tych ludziach, nie wiem, siebie trochę?
Każdy z nas, który posiada jakieś tam nałogi, nieważne, jest normalnym człowiekiem, tylko pogubionym. Ludzie to blokują, bo mają nas za nic. My nie możemy się uzewnętrznić przed takimi ludźmi, bo już jesteśmy skrajnie odcięci, wyizolowani. I to jest właśnie to, że ci ludzie nie mogą pokazać swojej miłości.
Bo są od razu blokowani, jesteś tym gorszym, tak? Jesteś tym zerem. Nie ma czegoś innego pośredniego. Widzą w ten sposób, że jak chlamy, czy tam bierze ktoś narkotyki i tak dalej, to jest to element. Nie, to jest normalny człowiek, taki jak ty. Tak samo cierpimy, tak samo kochamy. I dopóki nie przyjdzie świadomość, że ja muszę z tym skończyć, tak? Odbić się od dna i wrócić do społeczeństwa, nie dla nich, bo oni mnie, za przeproszeniem, powiem kolokwialnie, gówno obchodzili. Ich zdanie. Ale do odzyskania własnej godności, własnego ja, że będę mógł stanąć na nogi, będę mógł normalnie uczestniczyć w życiu ludzi, nie będę wytykany palcami, poniżany, wyzywany i tak dalej. I to się robi dla siebie, nie dla tych ludzi, bo jakbyś nie zrobił, to i tak będą wracać do twojej przeszłości. To mówię, nie ma znaczenia, bo ludzie są tacy, że pamiętają tylko tą jedną sekundę twojego życia. Ten twój upadek. Podniesiesz się, ale cały czas to ci wyrzucają. Mi wystarczy uśmiech. Słowo dziękuję i to jest moją wypłatą, nagrodą. Ja nie potrzebuję jakichś fanfarów, żeby ktoś mnie rozgłaszał czy coś. Jeżeli coś robię, to w skryciu. I robię to z miłości. Nie jest to, wiesz, jakaś pobudka, żeby się pokazać przed ludźmi. Ja jeżeli mówię, cokolwiek zrobiłem, zatrzymaj to do siebie. Dla mnie nie są pieniądze ważne. To jest moim priorytetem w takim życiu, że każdy człowiek ma znaczenie, każdy człowiek posiada godność i wartość. Zawsze miałem tą miłość w sercu od dziecka. Może dlatego, że też byłem odrzucony przez rodziców. Szukałem tej miłości, dlatego tyle też potknięć. Jest tu taka Ania, gdzie mąż ją bił, czwórka dzieci. Mieszkali w pokój, kuchnia, w kuchni była łazienka. Było to fatalnie postawione, bo zostawiali pod wpływem alkoholu ściany krzywe. Nikt się nie chciał tego podjąć. Ona mówi, Andrzej, no mówi, znamy się od dzieci. Mówi, zrobisz to? Ja mówię, Ania, zrobię, nie ma problemu. Pewnego dnia, jak tynkowałem, to wziął kielnię i dziecku, małemu dziecku, tą zaprawą rzucił w oczy. Wstawił jej nóż do szyi, chciał ją zabić. Poniosło mnie strasznie i mówię, jeszcze raz co zrobisz, to ci te ręce pourywam i włożę w cztery litery. I wtedy go wypchnąłem na dwór. Wsiadł pijany za kółko i pojechał do jakiejś, bo ją strasznie zdradzał. Dzięki mojej wytrwałości Dokończyłem to i te dzieci mogły tam zamieszkać w tych pomieszczeniach. Drugą osobą była Danka taka, ma chorych dzieci, bliźniaków i jednego malutkiego jeszcze miała. No i wyremontowałem za darmo pokój dla jej dzieci, to znaczy wytynkowałem podwieszone regipsy, halogeny i tak dalej. No zrobiłem tak, jak współcześnie się to robi, tym bardziej, że mam w tym doświadczenie zawodowe. Józef, padło mu serce, miał operację na sercu, no i też przez alkoholizm stał się też bezdomnym. No i ja mówię, no słuchaj, mieszkam sam, chodź do mnie. No i tak jeszcze nie byliśmy z Mariolką. Prałem, gotowałem mu, sprzątałem, jeździłem z nim do lekarzy, woziłem go po klinikach, najmując też auta, bo nie miałem samochodu. Jak już poznałem Mariolkę, on chciał się przenieść do tej szopy tam z tyłu, spać. Mariolka mówi, słuchaj Andrzej, nie.
Jeżeli ktoś przyszedłby, poprosił o kromkę chleba, ja bym miała jedną, ja bym tą kromkę oddała. Ja bym tą kromkę oddała. Andrzej tak samo. Ja bym wolała sama nie zjeść, a oddać drugiemu. Wolałabym posłuchać burczenia w brzuchu u siebie niż u kogoś innego. Taka jestem. Zresztą ci, co mnie dobrze znają, to wiedzą.
Pojechaliśmy na zakupy, a on dostał w tym momencie udaru z wylewem. Już mieliśmy Skodę, staruszkę babcię, ale koła się kręciły. Jeździliśmy do niego do Konina tam na odwiedziny, to niby nie mówił, ale rękoma uścisnął, nie chciał wypuścić, płakał, łzy leciały mu z oczu. No i pewnego dnia pojechaliśmy, tak jakby się pożegnał z nami. Przyjechaliśmy tutaj do domku. Wieczorem dostaję telefon, że zmarł. Czułem pustkę straszną. Nie mogłem przestać płakać. Chyba trzy dni to byłem jak małe dziecko. No byliśmy dla siebie wszystkim, tak? Jakby mógł, oddałby za mnie życie, ja za niego też. Nawet nie miał go kto pochować. Ja chciałem go pochować przez opiekę, ale coś mi tknęło i zacząłem szukać w internecie jego córki. Znalazłem tą córkę, powiadomiłem ją o śmierci ojca i przyjechała. Zwłoki zabrała ze sobą z urną i tam go pochowała na grobie rodziców. Właściwie do dzisiaj czuję taką pustkę. Byliśmy dla siebie jak bracia.
Co ty, Mariola, czujesz, kiedy widzisz to codzienne cierpienie Andrzeja?
Bezsilność. Bo chciałabym, żeby go nie bolało, żeby nie cierpiał. Z prostaty przeniosło się na jądra, na kości, a teraz, no niestety, ale są przerzuty na płuca. Raczej postępuje. Wiem, co przechodzi, ja to czuję.
To jest taki ból, że ja wyję z bólu. Wyję, dosłownie wyję jak zwierzę. Moja żona płacze wtedy. I czeka, jak to przejdzie. Przytuli mnie, ale nic zrobić nie może. Nie chodzi o mnie, kochani. Chodzi o moją żonę. Ja nigdy nie pragnąłem czegoś dla siebie. Tylko to mnie boli, że nie będę mógł jej ochronić.
Czy ty wiesz, Mariolka, że Andrzej wszystko szykuje, tak jakby miał się już żegnać z tym światem, że ten domek holenderski jest dla ciebie?
No właśnie to jest też dla mnie bardzo trudne, co ja wtedy sama pocznę.
Tak to wygląda. Zresztą sam widzisz, jak cierpię. Kiedy biorę leki, jakiś czas jest dobrze, dwie, trzy, cztery godziny maksymalnie. No i z powrotem jest powrót, także nie mogę nawet wstać. Ta choroba zabiera mi część mnie, można powiedzieć, bo chciałbym robić więcej. Ale cieszę się każdą minutą. Wiem, że mój czas jest skrócony. Teraz jadę w kwietniu zobaczyć specjalne badania, na ile ten organizm został uszkodzony przez tego raka, bo jest tych przerzutów wiele. Zdam się na Boga. Mogę coś jeszcze dobrego zrobić dla innych. Żeby odbić się od dna, trzeba znaleźć tą małą taką perełkę życia, na której ci będzie zależeć, która będzie ci motywować. I tak właśnie jak poznałem Grażynkę i Grzesia. Pierwszy mój kontakt, kiedy był, ona była w szpitalu. Jeszcze buzia powykrzywiana i tak dalej, po tym udarze. I powiedziałem w pierwszej kolejności, jedź do Grażynki, tak? Mówię, ona jest ważniejsza. I dopóki będę żył, będę tak jak mój kochany braciszek Michałek, który przyjechał do mnie. Kocham ludzi, kocham pomagać. Także to się nie zmieni. I to będę czynił do końca, dopóki oczu nie zamknę. I zawsze mówię tak, że nie czyni człowieka przeszłość, tylko przyszłość, którą możesz zbudować na nowo, od nowej karty życia. Tak musiało być. Stało się to oczywiste. Tego już nie zmienię. Ale mam coś innego jeszcze do zrobienia w życiu.
Brakuje jeszcze, co prawda, trochę na docieplenie tego, bo to wiadomo, domek holenderski, cieniutkie ściany. Żeby można było uzbierać na to docieplenie.
To jest taka moja gorąca prośba dla widzów twojego kanału, Michał. Przepraszam, emocje biorą w górę jednak. Myślałam, że będę twarda, ale nie dam rady.
Wiesz, ja bardzo chciałbym powiedzieć coś dobrego na koniec i tak czasami trochę słów brakuje, wiesz. Cały czas wierzę po prostu. Te słowa takie są nieznaczące. Chciałbym, żeby każdy mój film jakoś kończył się takim światłem.
Dobrego to ty robisz? Ty nie musisz mówić. Same czyny twoje mówią o dobroci twojej. Mamy podobny tok myślenia, podejście do życia. Czasami słowa są zbędne.
Daylight is fading, your journey is ending. They tell me you'll never come again. My heart is heavy from holding so tightly till only a memory remains.